Teraz tutaj są takie moje spostrzeżenia, jak to wyglądało na przestrzeni czasu z mojej obserwacji. Jak to wygląda na przestrzeni czasu, to te zapowiedzi tego, co się tutaj trochę teraz dzieje, jak to wyglądało. No przeczytam, no przeczytam, no przeczytam. No. Jak widać, już wyszło przysłowiowe szydło z worka. Mamy aktualnie ogromny mobbing w pracy polegający na ubieraniu ludzi w czarne lub ciemne ubrania z czarnym kolorem, sugerujące, jakby rządy tej planety chciały widzieć wszystkich obywateli w trumnach. Świętowanie promocji Black Friday było tego zapowiedzią, w pewien sposób było tego zapowiedzią, poprzez wystawianie na wystawach czarnych baloników i tylko czarnych ubrań. To taki oczywisty kult śmierci. Było to w okresie, gdy jeszcze nie było nawet w Chinach tworzonej paniki medialnej związanej z wirusem Wuhan. Taka wystawa to oczywiście wykpienie świętowania urodzin, na przykład w USA, gdzie jest pełno kolorowych w tym momencie, często pełno kolorowych baloników lub ślubów, w zasadzie bardziej wesel. Wiadomo, odwrotność świętowania po prostu krzywdy, choroby i śmierci. To, co teraz się dzieje, udowadnia to, że nastąpiła po prostu następna nowa forma planowanej tresury po tym całym cyrku maskowym. Gaśnica CO2 na przykład, jeżeli chodzi o te całe CO2, czyli gaśnica śniegowa jest wypełniona CO2, nie można jej według zaleceń używać jednej po drugiej. Według zaleceń no, używać jednej po drugiej, ponieważ wyższe stężenie, jakie by powstało wtedy, może spowodować no, szybkie uduszenie się. W ogóle to organizm jest po prostu przez ten sposób zatruwany, jak jest większa ilość właśnie CO2. Na przykład, no jeżeli chcemy, na przykład jest taka technika, są takie techniki właśnie, żeby po prostu właściwie to wiele osób, no moja matka też akurat taki tekst mówiła, że po prostu, że należy pójść do parku i brać głębokie oddechy. No i takie właśnie, takie techniki właśnie związane z tymi oddechami właściwie, no to są bardzo proste, no to właściwie branie głębokich oddechów właściwie sprawia, że oddychanie tym, że tego CO2 po prostu pozbywamy się. I jest go coraz mniej, a inaczej doprowadzamy po prostu do zatrucia organizmu. Ogólnie. No właściwie to, no to takie bardzo duże poziomy, no to wiadomo, uduszenie się, no dlatego nie zaleca się takiej rzeczy, znaczy nie zaleca się, no ostrzega się.
Już, że to była to forma tresury, która miała wywołać masę chorób, tym bardziej nerwowych. Znaczy wiadomo, że to była forma tresury, która miała wywołać masę chorób, tym bardziej nerwowych, jak i lockdowny. Nad rządami, w którym w każdym państwie muszą być po prostu jakieś ćpuny po prostu, żeby wymyślić, wymyślać coraz to nowe formy znęcania się. Tym patologicznym rządom nigdy nie zależało na naszym zdrowiu. Oczywiście. Teraz chcą nas w ten sposób dołować, przyczyniać się do nerwic. Wiadomo, chcą wyniszczać nas psychicznie. My powinniśmy ich debilne nakazy ignorować całkowicie. Oni powinni być odizolowani natychmiast od społeczeństwa. Powinniśmy ich ignorować i nie ubierać się na czarno, wiadomo, i protestować. Zachęcać też, jak jesteśmy poza krajem na przykład, aby tam też nie dano jeździć sobie po głowie przez nich i tam też protestowano. No, ewentualnie no, można mieć też i kontakt i działać, wiadomo, da się w różne formy są w ten sposób. Znaczy są możliwości. Niejednokrotnie ludzie mają, wiadomo, znają języki i tak dalej. No a w każdym razie taka ważna informacja dotycząca właśnie tych większych poziomów CO2 w większych stężeniach w powietrzu po prostu jest szkodliwy dla zdrowia, a nawet zabójczy. A jego działanie powoduje powstawanie hiperkapnii, a co za tym idzie kwasicy oddechowej i w następstwie obrzęku mózgu. Dlatego to właśnie te rządy tworzące tą całą cywilizację śmierci, które teraz rządzą, tak bardzo nalegały na noszenie masek niemalże non-stop.